Czy myślisz, że tam mogłabym postawić jakąś małą komodę?
Znaczy tutaj ogólnie widzę, że przestrzeni jest sporo, oczywiście jeśli stół będzie złożony.
Tak, nie, to mówimy o raczej sytuacji na co dzień.
Na przejście wystarczy nawet 90. Jak najbardziej można wdrożyć, bo mamy tu sporo przestrzeni. Ja nawet zrobię tutaj w tej chwili też wymiar, żebyście wiedzieli, jak to się kształtuje do ściany.
Dobrze. To pytanie, czy w ogóle można tą elektrykę tak przeciągnąć?
Trzeba dołożyć ściankę, żeby gdzieś tam po prostu wykonać jakąś instalację. I to jest taki wymiar ogólnie na przejście wystarczający, bo tutaj nic się innego nie dzieje poza jakby funkcją przechodzenia.
Mhm.
Jeśli ona byłaby przesuwna, i tak bym też sugerowała, byłoby to bardziej komfortowe, żeby móc mieć do niej dostęp.
Wiesz co, jakbyś mogła zerknąć na zdjęcie na dysku.